Co ciekawe, klip artysty z Korei Południowej bardzo dużo wspólnego ma z dzisiejszym naszym tematem głównym, jakim są odnośniki do naszych stron internetowych z innych serwisów. Mianowicie ten klip najwyraźniej przedstawia sobą ogromną wartość dla internautów, którzy w sposób masowy rozsyłają go dalej i rekomendują go swoim znajomym. Odnośniki do naszego serwisu z innych stron internetowych też są formą rekomendacji. I bardzo życzę tego Państwu i sobie, aby oferty naszych firm, produkty czy usługi stanowiły równie wysoką wartość w oczach naszych konsumentów, jak klip Gangnam Style w oczach internautów. Zatem, proszę Państwa, przyjrzyjmy się temu, skąd odnośniki w internecie przechodzą do naszego serwisu. Pierwszym rodzajem odnośników są tak zwane odnośniki naturalne. Odnośniki naturalne powstają w sposób naturalny, są naszym głównym źródłem, są naszym głównym dzisiejszym tematem. Drugi rodzaj odnośników są to odnośniki, za które, mówiąc w skrócie, płacimy. O tych odnośnikach będziemy mówili w przyszłym tygodniu, w którym będziemy rozmawiali o marketingu afiliacyjnym. I trzeci rodzaj odnośników są to odnośniki z mediów społecznościowych. Ponieważ media społecznościowe są oddzielnym ekosystemem, poświęcę im specjalny odcinek za 2 tygodnie. Pamiętajmy o tym, że odnośniki z innych stron mogą również nieść informację pozytywną, jak i negatywną. Rozmawialiśmy o tym podczas naszego szóstego spotkania. Przypominam, dostępnego na moim blogu blog.mogilewski.pl. Wszystkie odnośniki, wszystkie, przepraszam, filmy są dostępne na moim blogu. Zatem rozmawiałem o tym z Pawłem Tkaczykiem, że odnośniki są elementem tak zwanego earned media i mogą nieść tak pozytywne informacje, jak i negatywne. Zatem, jeżeli jeszcze weźmiemy pod uwagę fakt, że internauta, który jest dobrze obsłużony, czy generalnie klient, który jest dobrze obsłużony, średnio podzieli się tą informacją z 3 swoimi znajomymi. Natomiast internauta, czy też klient niezadowolony z naszych usług, czy też źle obsłużony, jest skłonny podzielić się tą informacją z ponad 3 razy większą liczbą, mianowicie z 10 osobami. Wynika z tego prosty wniosek dla nas, marketerów, czy też właścicieli firm. Po pierwsze, bardzo, bardzo powinniśmy dbać o to, aby nie dawać podstaw naszym klientom do tego, żeby byli niezadowoleni. A po drugie, skoro klienci zadowoleni tak rzadko jednak polecają nasze usługi innym, powinniśmy ten proces wspierać. I dzisiaj będziemy właśnie o tym rozmawiali.
Według badań Nielsena odnośniki również stanowią bardzo istotny element każdej strategii e-commerce'owej, ponieważ według tych badań 57% kupujących w sieci, zanim dokona zakupu, przegląda różnego rodzaju serwisy opinii. A właśnie w opiniach bardzo często funkcjonują odnośniki do naszych stron. Jeżeli popatrzymy na rodzaje odnośników, które można znaleźć w internecie, to możemy właśnie podzielić na takie duże grupy. Są to serwisy opinii, są to fora dyskusyjne, są to komentarze na blogach znaczących dla naszej firmy czy dla naszej branży. Również funkcjonuje wiele odnośników w innych przestrzeniach, między innymi są to katalogi Yellow Pages. Ale w dzisiejszym programie skupmy się na tych trzech, czyli na tych odnośnikach, które są nośnikiem informacji komercyjnej. Strategia zdobywania dużej ilości dobrego ruchu z odnośników opiera się na czterech filarach, z których pierwszy filar wcale nie ma żadnego związku z internetem, ponieważ pierwszym filarem jest wartość firmy, wartość Państwa usług, wartość Państwa produktów w oczach Państwa klientów. Ponieważ ten element, który wielokrotnie jest tematem naszych spotkań, element, który mówi o tym, w czym jesteśmy najlepsi, w czym nasza oferta jest najlepsza, w czym nasza usługa jest najlepsza, ten element odgrywa krytyczną rolę, ponieważ aby konsumenci rekomendowali nasze usługi, przede wszystkim muszą być z nich zadowoleni. Zatem jeżeli nasz produkt nie wyróżnia się niczym szczególnym, jeżeli nasz produkt jest kopią lub też wręcz nasz produkt czy usługa jest słaba, bardzo trudno będzie zbudować strategię zdobywania bardzo wartościowego ruchu z tego źródła, ponieważ nie ma najważniejszego elementu, jakim jest wartość w oczach naszych klientów. Ale on nie wystarczy. Nawet jeżeli mamy fantastyczny produkt, fantastyczną usługę, to jest to tylko jeden z elementów większej całości, niezbędnych do tego, aby zdobywać klientów z tego źródła. Drugim elementem czy też krokiem jest to, jak w oczach klienta, jaką wartość w oczach klienta mają transakcje z nami. Jest takie angielskie określenie, na które bardzo trudno znaleźć mi polski odpowiednik, który nazywa się over delivery. I o tym będziemy mówili na przykładzie tego kroku.
W przypadku, kiedy następuje wymiana tradycyjna między naszym konsumentem a nami, klient otrzymuje dokładnie to, czego oczekiwał, otrzymuje w jego oczach wartość, za którą dokładnie zapłacił. Jest to sytuacja standardowa. Takimi sytuacjami się nie chwalimy z naszymi znajomymi i nie jest to powód do rekomendacji. Natomiast tak zwane over-delivery występuje wtedy, kiedy w oczach naszego konsumenta, naszego klienta, otrzymał od nas znacznie więcej niż wartość pieniężna, którą przekazał nam. Czy będzie to jakość, której się nie spodziewał, produktu czy usługi? Czy będzie to obsługa klienta, której się nie spodziewał? Czy będzie to obsługa techniczna, której się nie spodziewał? Czy będzie to coś, co dostał na przykład za darmo w ramach większej całości? Generalnie to jest powód do tego, żeby podzielić się z tym z innymi. Czyli nie tylko musimy mieć dobry produkt i usługę, ale również w oczach naszych klientów powinniśmy dostarczać więcej niż pieniądze, które jest w stanie dla nas za to zapłacić. Kolejnym krokiem, pamiętając o tym, że zadowoleni klienci wcale tak często nie polecają naszych usług innym, kolejnym krokiem jest ułatwienie im tego, czyli po prostu zaproponowanie, zapytanie, poproszenie o to, aby wystawili nam rekomendacje, czy też opinię. Bazą do tego jest komunikacja z klientami, którą tak czy siak powinniśmy utrzymywać. A drugim podkrokiem jest wysłanie wręcz klientowi odnośników do serwisów opinii z prośbą o to, aby wyrazili swoją opinię na nasz temat. Za każdym razem, jak ten prosty mechanizm funkcjonuje, zostaje zastosowany, jestem zaskoczony, jak dobrze to działa, jak dużo klientów w ten sposób właśnie zostawia swoje opinie na różnych serwisach i forach. I czwarty element to jest miara. Powinniśmy mierzyć wszystkie odnośniki, które do nas kierują. Powinniśmy patrzeć, czy one są pozytywne, czy one są negatywne, czy jest ich więcej, czy też jest ich mniej. Ten czterokrokowy system powinien być bazą rozwoju naszej firmy, ponieważ nie tylko dzięki temu będziemy w stanie zdobywać wielu klientów z odnośników, ale również dzięki temu de facto będziemy obsługiwali lepiej klientów. Będziemy mieli dobry produkt, będziemy w oczach klienta dostarczali więcej niż pieniądze, o które prosimy, będziemy wspierać dzielenie się dobrymi opiniami i będziemy to mierzyć. I na koniec tylko słów kilka na temat negatywnych opinii w sieci, które również wcześniej czy później się pojawią. Najlepszą strategią, proszę Państwa, jest W przypadku znalezienia negatywnych opinii na nasz temat, szczególnie jeżeli one są prawdziwe, jest posypanie głowy popiołem, przyznanie racji klientowi. W internecie klient zawsze ma rację. Bardzo często odpowiedzialna postawa firmy, która komunikuje się z niezadowolonym klientem za pomocą for dyskusyjnych, bardzo często zmienia dynamikę tej dyskusji in plus. Przypominam, proszę Państwa, że subskrybenci mojego bloga blog.mogilewski.pl otrzymają całe dzisiejsze nasze spotkanie w formie PDF-a. A teraz chciałbym zaprosić Państwa na spotkanie z praktykiem biznesu, Grzegorzem Turniakiem, prezesem firmy BNI, którego zapytam o to, na ile zdobywanie rekomendacji przez internet różni się od zdobywania rekomendacji w świecie pozainternetowym i na ile te dwa światy ze sobą mogą się wiele nauczyć. Zatem zapraszam już po przerwie.